Czy słyszeliście kiedyś od innych przedsiębiorców teksty w stylu: u nas wszystko tak dynamicznie się zmienia, kreatywność to nasza najmocniejsza strona, my działamy zawsze indywidualnie pod klienta, no i teraz najlepsze, nasza firma albo nasza branża jest specyficzna i dlatego nie chcemy wdrażać procesów, bo one nas będą w jakiś sposób blokować albo usztywniać i wreszcie zrobią z nas korporację. To chyba jedna z największych bzdur, jakie słyszałem w całej mojej drodze biznesowej i dzisiaj postaram się z nią trochę rozprawić. Doskonałość Operacyjna, odcinek 13. Zaczynamy.
Partnerem kanału jest Founders, społeczność ludzi biznesu.
Dzień dobry. Otwieramy drugi sezon podcastu, a oglądacie to albo słuchacie tego 9 stycznia, więc ciągle jesteśmy na takim etapie świąteczno-noworocznej rozkminki, więc pomyślałem, że dobrym tematem na dziś będzie rozmowa o naszej mentalności, o nastawieniu w tym przypadku do procesów i do ich postrzegania szeroko rozumianego. Bo wciąż to postrzeganie bywa bardzo różne i bardzo często spotykam się z sytuacjami, o których już wspomniałem we wstępie, że przedsiębiorcy lub menadżerowie w mniejszym lub większym stopniu podchodzą do procesów jak do jeża i znajdują coraz to nowe wymówki, żeby tych procesów po prostu nie wdrażać, żeby nie musieć się za bardzo nimi zajmować. Dobrze zrozumieć na początku w ogóle, z czego to wynika. Takie podejście procesowe zostało spopularyzowane przez korporacje z rynku automotive, takie jak Ford, General Motors, czy wreszcie chyba najbardziej znana z tego obszaru Toyota. No i stopniowo te wszystkie koncepcje Lean, Kaizen, wszelkie teorie związane z porządkowaniem organizacji, zbudowaniem tej doskonałości operacyjnej zaczynały być coraz bardziej popularne. No ale skoro zaczynały być coraz bardziej popularne, to zaczęły też być różnie interpretowane w różnych przedsiębiorstwach i przez różnych ludzi. I to doprowadziło do tego, że szczególnie w wielu korporacjach, w którymś momencie te procesy zaczęły przeszkadzać zamiast pomagać, że stały się źródłem zbyt dużej biurokracji zamiast narzędziem do tego, żeby pewne aktywności przebiegały w uporządkowany sposób według dobrze wypracowanych standardów, według jakichś best practices, nazwijmy to w ten sposób. No i z biegiem lat to się gdzieś tam nawarstwiało w wielu organizacjach, bardzo często schodząc też na poziom małych i średnich firm, które, umówmy się, wiele rzeczy chłoną po prostu z tego świata korporacyjnego i zawsze te duże firmy są pewnego rodzaju punktem odniesienia do do tych małych. No i ta skrzywiona trochę interpretacja procesów właśnie zaczęła prowadzić do takiego absurdu w kontekście ich stosowania przez niektórych właścicieli, prezesów czy menedżerów, tak? Czyli jakieś bezsensowne raportowanie mnóstwa rzeczy, podpisywanie się zgodą przez ileś osób nad jakąś prostą decyzją, robienie jakichś działań tylko dlatego, że tak zostało zapisane w procesie czy procedurze, mimo tego, że nie ma to większego sensu i nie wnosi większej wartości. Każdy z Was to zna. Także ten mój wstęp nie był podyktowany tym, że co do zasady uważam, że są firmy, czy są menedżerowie, no bo na końcu te firmy tworzą ludzie, że są firmy, które nie przesadzają, nie przeginają z wdrażaniem tych procesów. Natomiast takie podejście per se związane z tym, że z góry zakładamy, iż procesy to jest coś, co nas będzie usztywniać, blokować, utrudniać rozwój, tak, i skalowanie organizacji, jest oczywiście bzdurą i z tego absolutnie wycofywać się nie mam zamiaru.
It was all bullshit.
Zresztą zobaczcie, że nawet w popkulturze zaczęły te stereotypy być w jakiś sposób utrwalane, chociażby, nie wiem, popularny serial The Office, tak, który bardzo mocno właśnie przekoloryzowywał, tak, te absurdy związane z takim korporacyjnym ładem i wdrażaniem jakby procesów
It's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone? What's the procedure?
Stay calm!
od tej strony takiej źle rozumianej, powiedzmy. No i z tego to wynika, to przez lata gdzieś tam narosło i prawdopodobnie dzisiaj ponosimy tego jakieś tam konsekwencje. No to teraz pogadajmy o najpopularniejszych mitach związanych z procesami i skonfrontujmy je troszeczkę z faktami. Mit pierwszy. Procesy są sztywne i ograniczają elastyczność. Dobrze zaprojektowane procesy są ramami, w których macie się poruszać. Dobrze zaprojektowane procesy są też zmierzone, czyli wiemy, jakie rezultaty mają te procesy przynosić. I w związku z tym, jeżeli zestawimy sobie ten proces, czyli przebieg jakiejś sekwencji działań i rezultaty, które mamy na wyjściu z tego procesu, w łatwy sposób jesteśmy w stanie skonfrontować nasze założenia z rzeczywistością, a więc ustalić, czy to, co robimy, realnie przynosi rezultaty, na których nam zależy. I to eliminuje bardzo dużą część takich bezsensownych dyskusji w firmach, z którymi ja się też niejednokrotnie spotykałem, że no przecież robiłem czy robiłam coś zgodnie z procesem, natomiast no nie przyniosło to żadnego rezultatu. I to często bywa taką wymówką ludzi, którzy te procesy realizują i de facto buduje w nich jakiś tam opór później z biegiem czasu względem tychże procesów. Jeżeli potraktujemy te procesy nie jako wyryte w kamieniu raz na zawsze sztywne zasady działania, tylko właśnie jako tą ramę, ale z orientacją na ostateczny efekt, jaki ten proces ma przynieść, no to wtedy rozmowa się troszeczkę zmienia, no bo okej, jeżeli ten proces nie działa, to go zmieniamy. Jeżeli uważasz, że trzeba by było ten proces w którymś punkcie złamać po to, żeby ostatecznie dowieść ten rezultat, dowieść tą sprzedaż, dowieść tą satysfakcję klienta, dowieść, nie wiem, ściągalność należności, dowieść coś tam jeszcze, no to zrób to, no bo ostatecznie liczy się to, co w sieci, to, co w bramce, tak? Używając analogii sportowej. I to jest taka pierwsza rzecz, z którą tutaj warto byłoby się skonfrontować. Mit drugi. Procesy zabijają kreatywność. I tutaj mam o 180 stopni inne zdanie. To znaczy, ja często powtarzam, że procesy uwalniają kreatywność. Dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli są jakieś powtarzalne czynności, które się rutynowo odbywają w każdej organizacji, w każdej firmie takich czynności jest masa, to de facto robienie ich według pewnej struktury, według pewnego przyjętego standardu, który oczywiście dowozi te rezultaty, o których mówiłem wcześniej, pozwala nam skupiać się w tej części kreatywnej na rzeczach, które właśnie tej kreatywności wymagają, a nie tworzyć jakby nowych ścieżek działania, nowych ścieżek postępowania w sprawach, które mogłyby raz na zawsze być załatwione procesem i przebiegać dzięki temu sprawnie, szybciej, wydajniej, zostawiając tym samym pole do takiej pracy twórczej, kreatywnej, tam gdzie ona rzeczywiście jest potrzebna. Dlatego spójrzcie na to trochę z odwrotnej strony, tak? To znaczy nie zastępujemy rzeczy kreatywnych procesami, ale dzięki procesom uwalniamy swój czas, swoją przestrzeń, swoje moce przerobowe w mózgu na to, żeby tej kreatywności po prostu było więcej tam, gdzie jej potrzebujemy. Mit trzeci, chyba mój ulubiony. Procesy sprawiają, że firma staje się korpo. To jest taki wytrych, takie słowo klucz, które jest bardzo często używane przez przeciwników procesów, za którym czasami nie wiadomo do końca, co się kryje i co autor ma na myśli. Natomiast rzeczywiście jest w takim pejoratywnym tonie to słowo korpo używane. Ja mam do tego takie podejście, że no to nie procesy tworzą od razu z firmy korporacje. Jeśli w ogóle założymy, że korporacja to coś złego, bo chyba od tego w ogóle by trzeba było wyjść. Ja uważam, że od korporacji wiele jesteśmy w stanie się nauczyć. Sam osobiście nigdy w korporacji nie pracowałem, natomiast no jeżeli korporacjami są firmy, które odniosły wielki, najczęściej globalny sukces, no to odniosły go z jakiegoś powodu i oczywiście nie twierdzę, że jedynym powodem tego sukcesu, jedyną przyczyną tego sukcesu były procesy. Natomiast jestem dość pewny, że te procesy po prostu w tym skalowaniu im pomagały. A skoro im pomagały, to znaczy, że jednak coś mądrego w tych procesach powinno być. No jeśli przyjmiemy takie założenie, czyli będziemy traktować tą korporację z pewnego rodzaju dobrą intencją i starali się brać z nich to, co może nam się przydać w naszych mniejszych biznesach, no to dojdziemy do wniosku, że prawdopodobnie chodzi właśnie o nasze nastawienie do tych procesów i na sposób ich interpretacji, o czym było trochę wcześniej w dwóch poprzednich punktach. Czyli tworzymy ramy działań, a nie sztywne wytyczne i narzędzia kontroli. Nie tworzymy zbyt zbiurokratyzowanych procesów, które zaczynają trochę wyprzedzać logikę, zdrowe myślenie, taki czysto rozumiany zdrowy rozsądek, może w ten sposób. I nastawiamy się przede wszystkim też na rezultat, jakie te procesy dowożą. Wspólnie pracujemy nad ich optymalizacją, wspólnie je udoskonalamy. Zakładamy, że jeżeli coś nie działa, to być może przyczyna leży w procesie, a nie od razu w tym, że człowiek musiał coś spartolić. To jest ogromna odpowiedzialność i ogromna rola liderów w tym, w jaki sposób ukształtują to podejście do procesów w swoich zespołach. No a to podejście kształtuje się od nich samych, czyli jeżeli oni będą mieli takie bardzo biurokratyczno-kontrolno-formalne podejście do budowania procesów i to będzie ich celem we wdrażaniu tychże procesów, no to siłą rzeczy jest to woda na młyn właśnie dla ludzi, którzy podchodzą do tego w ten sposób, że te procesy robią z nas tą źle rozumianą korporację. No i wreszcie mit numer 4, czyli procesy są potrzebne tylko w dużych firmach. I po roku konsultowania w tej chwili różnej wielkości biznesów z całą odpowiedzialnością mogę stwierdzić, że rok temu myślałem, może nie w ten sposób, że procesy są tylko dla dużych firm, ale rzeczywiście wydawało mi się, że te procesy są potrzebne szczególnie w firmach. Ja gdzieś tam kiedyś tą granicę ustawiłem na poziomie 5 milionów złotych przychodu, że to są już takie firmy o w miarę ugruntowanej pozycji na rynku, w których większe zastosowanie już te procesy wtedy mają i warto je trochę mocniej budować. Dzisiaj uważam, że ta granica jest zdecydowanie niżej i już się nie silę na żadne estymacje czy próbę szukania takiego, nie wiem, poziomu przychodów na przykład albo liczby pracowników, która warunkuje to, że o takie procesy warto zadbać, bo zaczęły się zgłaszać i pracowałem też z takimi firmami, które były dużo mniejsze niż te 5 milionów, ale miały świadomość tego, że bez ułożenia pewnych rzeczy w sposób procesowy, i to w różnych obszarach firmy, były firmy, które potrzebowały wsparcia w procesach sprzedażowych, procesach obsługowych, w szeroko rozumianych operacjach. Tutaj nie było jednego jakby wzoru, ale te firmy właśnie nauczyły mnie tego, że często procesy nie są czymś, co musimy zacząć układać, bo firma urosła i mamy za dużo chaosu, tylko wielu przedsiębiorców zaczyna myśleć w sposób wyprzedzający pewne fakty i przygotowuje się do kolejnych wzrostów swojego biznesu poprzez budowanie skutecznych procesów.
Co też jest pewnego rodzaju zmianą paradygmatu myślowego, który możemy zaobserwować, że coraz częściej jest tak, że wcześniej utożsamiane z pewną optymalizacją bałaganu procesy, dzisiaj są dość często już traktowane jako narzędzie wzrostu, jako po prostu środek do osiągnięcia kolejnych poziomów rozwoju organizacji, zdobywania rynku, zwiększania udziału w tym rynku, wzrostu przychodów, wzrostu rentowności, wszystkich tych metryk biznesowych, o które na co dzień nam pewnie chodzi. A zatem jak uniknąć wpadnięcia w taką pułapkę nadmiernej formalizacji tych procesów? Bo to też często, umówmy się, nie jest intencjonalne od pierwszego dnia wprowadzania procesów. To się gdzieś taki potworek, taka kula śniegowa tworzy się gdzieś z czasem na zasadzie po prostu przykrywania jednego procesu drugim, aktualizowania tych procesów, nadpisywania ich. I wtedy zamiast tej optymalizacji procesowej, zamiast iterowania tego procesu w taki sposób, żeby on z każdą kolejną iteracją po prostu działał lepiej, sprawniej, wydajniej, lepiej realizował te rezultaty, które sobie założyliśmy, że on ma dowozić, no to te procesy właśnie stają się zbyt formalne, zbyt zbiurokratyzowane. Najpierw trzeba w ogóle zrozumieć, gdzie ta biurokratyzacja i gdzie ta formalizacja występuje. Czyli jak sobie spojrzycie na wasz proces i zobaczycie na przykład, że pod danym krokiem w procesie musi podpisać się 3 osoby, albo 5 osób, albo 8 osób, żeby ten proces mógł pójść dalej, no to być może warto zastanowić się nad tym, czy rzeczywiście taka bardzo sformalizowana ścieżka jest akurat w tym konkretnym zastosowaniu potrzebna, po prostu. Innym elementem jest ocena poszczególnych działań w procesie pod kątem wartości, którą one generują w tym procesie. Czyli jeżeli mamy zbyt dużo zadań związanych z jakąś administracją, ze składaniem jakiegoś Excela, z budowaniem jakiegoś raportu, z właśnie bieganiem po te kolejne akceptacje na wyższych szczeblach zarządzania, no to są elementy, które oczywiście do pewnego stopnia są potrzebne. Ja nie mówię, żeby je eliminować całkowicie z tych procesów, natomiast one ograniczają decyzyjność na niższych szczeblach, a ograniczenie tej decyzyjności na niższych szczeblach powoduje, że te procesy właśnie stają się takimi biurokratycznymi potworami. I zamiast pomagać, zaczynają być po prostu uciążliwe, no bo pracownik odpowiedzialny za realizację danego zadania, wiedząc, że ma postępować wedle tak zbudowanego procesu, dzień pierwszy ma jakby dosyć i niekoniecznie chce mu się tym zajmować. Więc szukajmy takich punktów w tych procesach, które być może są niepotrzebne, które być może powinny być dużo prostsze, które być może są czasem taką sztuką dla sztuki, a nie generują dodatkowej wartości. I warto sobie co jakiś czas po prostu te swoje procesy przejrzeć pod tym kątem i systematycznie je upraszczać, bo prostota jest tutaj słowem klucz, który powinniście zapamiętać, a bardzo łatwo wpaść właśnie w pułapkę nadmiernej formalizacji, właśnie w kontrze niejako do tej prostoty. A jeśli już jesteśmy przy temacie prostoty procesów, to mam dla Was takie ćwiczenie, które jednocześnie jest pewnego rodzaju anegdotą. Otóż w poprzedniej firmie, w której pracowałem, w Semcor, mieliśmy coś takiego jak test tramwaju. Dlaczego test tramwaju? Już wyjaśniam. Otóż budując jakiekolwiek standardy, opisując jakiekolwiek procesy, modelując je, na końcu właśnie przeprowadzaliśmy coś, co nazywało się tym testem tramwaju. To wymyśliła moja koleżanka Gabi, którą przy okazji serdecznie pozdrawiam. I zasadniczo chodziło o to, że każdy proces musiał przejść taki test, który polegał na jednym zasadniczym pytaniu. Czy jeżeli właściciela tego procesu, osoby za ten proces dzisiaj odpowiedzialnej, zabraknie, w ujęciu metaforycznym, jeśli pierdyknie tę osobę tramwaj, żeby się nie wyrażać inaczej, i z dnia na dzień ta osoba zniknie na jakiś czas z firmy, oby na jakiś czas, dobra, dość czarnych żartów, to czy ten proces jest opisany w na tyle prosty i zrozumiały sposób, aby inna osoba z organizacji po zapoznaniu się z nim była w stanie go przejąć i przynajmniej tymczasowo do czasu znalezienia zastępstwa, takiego pełnoprawnego zastępstwa merytorycznego powiedzmy w danym procesie, mogła go realizować tak, żeby organizacja mogła w tym obszarze dalej funkcjonować i sobie dobrze, dobrze radziła. I to jest takie jedno bardzo proste pytanie, które warto sobie na koniec zadać, albo na przykład pokazać opisany proces osobie z zupełnie innego działu i zapytać ją, że hej, czy mogłabyś albo mógłbyś spojrzeć na ten proces, przeczytać go i ocenić na tej podstawie, czy jeżeli jutro miałbyś, czy miałabyś wykonywać te zadania, to czy dokładnie rozumiałabyś, o co chodzi i jak masz te zadania wykonać. No i ostatni element w tej całej układance, niezmiennie przy właściwie każdym temacie związanym z doskonałością operacyjną powtarzany, rola liderów. Rola liderów i rola budowanej przez nich kultury organizacyjnej. To znaczy, jeżeli będziemy podchodzić do procesów jako do narzędzia kontroli, opresji nad naszymi pracownikami, sprawdzania, czy oni pracują w taki bardzo niezdrowy sposób. Ja nie mam nic przeciwko kontroli, jakby umawiamy się z pracownikami na to, że oni za określoną stawkę będą wykonywać zadania, które im powierzamy. Więc normalną rzeczą jest to, że jakiś przełożony te zadania sprawdza, nadzoruje, że ma jakąś sprawczość nad tym, co się w tym jego zespole albo w całej firmie dzieje po prostu, tak? Więc to jest okej. Chodzi mi o taką niezdrową kontrolę, tak? W której właśnie wykorzystuje się procesy do tego, żeby maksymalnie tą firmę zbiurokratyzować i żeby ludzie za dużo nie myśleli, tylko robili tak, jak jest napisane. I to już nie jest okej, bo nie tylko nie jest okej z punktu widzenia po prostu traktowania ludzi, tak, szeroko rozumianego, natomiast jest również nie okej z punktu widzenia budowania skalowalnego, rentownego biznesu, który odnosi sukces. Po prostu taki biznes się moim zdaniem długofalowo może nie udać. Ja wiem, że pewnie możecie mi teraz, nie wiem, w komentarzach wytknąć wiele przykładów firm, które są bardzo folwarcznie zarządzane, a mimo to osiągnęły sukces. Rozumiem to, natomiast jeżeli mówimy o pewnym modelu przyszłości, no to wciąż będę stał jednak na stanowisku, że procesy, nadzór, kontrola, KPI, tak, ale z traktowaniem ich jako ramy i pozostawianiem sporej przestrzeni ludziom i sporej odpowiedzialności oczywiście również tym ludziom do tego, żeby nad te procesy mieli wpływ, żeby mogli je modyfikować, żeby mogli coś w nich zmieniać po to, żeby osiągać ostatecznie lepsze rezultaty. I to jest bardzo duża odpowiedzialność liderów, żeby w taki sposób jakby podawać te procesy do organizacji i tak nakreślać ich kontekst wprowadzania, aktualizacji, zmiany czy czegokolwiek innego, co z tymi procesami w danym momencie robimy. Podsumowując, z czym chciałbym Was zostawić po tym odcinku? Mam takie 4 punkty, które zbierają chyba ten odcinek w całość i wszystko, co w nim zostało powiedziane, mniej lub bardziej do nich nawiązuje. Pierwszy z nich dotyczy tego, żeby traktować te procesy jako narzędzie, a nie cel sam w sobie. Czyli wdrażamy procesy po coś, żeby osiągać określone rezultaty na poziomie całej firmy oraz jej poszczególnych obszarów. A nie wprowadzamy ich tylko dlatego, żeby się nazywało, że je wprowadziliśmy. To jest absolutnie punkt numer 1. Punkt numer 2 to wspieranie kreatywności. Procesy mogą tą kreatywność wspierać. Znaczy nie stoją do niej w kontrze, tak? Nie antagonizujmy, nie stawiajmy po dwóch przeciwnych stronach barykady procesów i kreatywności, bo oba te czynniki są w biznesie potrzebne, żeby osiągnąć sukces. Natomiast swoją rolę muszą odegrać procesy i one dotyczą zadań, obszarów, które powinny dziać się według pewnych dobrze wypracowanych standardów. I są takie obszary, które wymagają po prostu białej kartki, burzy mózgów, kreatywnego myślenia, inwencji twórczej, jakkolwiek to nazwiemy. I to są dwie takie perspektywy, czy dwie takie sfery, które w każdej organizacji muszą żyć ze sobą w pewnej symbiozie, a nie wzajemnie się zwalczać czy wykluczać. Tak bym to pewnie klamrą chciał spiąć. Kultura organizacyjna, punkt trzeci. Ona jest kluczem do właściwego rozumienia procesów i uniknięcia właśnie tego pejoratywnego podejścia do nich, tak? Tego blokowania, tego stwierdzania, że procesy to nas będą teraz ograniczać i że my ich nie chcemy wdrażać, tak? Sabotowania, o, być może to jest dobre słowo, tychże procesów. Jeżeli liderzy poniosą kulturę organizacyjną w firmie w stronę traktowania procesów jako czegoś, co ma usprawniać pracę, ale z bardzo dużym poziomem też zaufania i autonomii delegowanej na swoich pracowników, no to wtedy rzeczywiście jest to maszyna do wzrostu, to jest silnik pewnego wzrostu, pewnego rozwoju tej firmy. I ostatnia rzecz, na czym bardzo wiele firm się wykłada, znaczy raz wdrożone procesy nie załatwiają sprawy, to znaczy cała sztuka polega na tym, żeby je regularnie przeglądać, aktualizować, zarówno pod kątem właśnie tej formalizacji, o której dzisiaj mówiłem, ale też pod kątem po prostu rezultatów, które te procesy dostarczają. Bardzo często wydaje nam się, że raz wdrożony proces to jest jakby sprawa odhaczona i że mamy to załatwione, a ja Wam chcę powiedzieć, że prawdopodobnie pierwszy proces, który zbudujecie, będzie źle zbudowanym procesem i nie będziecie nas ostatecznie zadowoleni z tego, w jaki sposób on performuje, jakie rezultaty Wam dowozi. Albo będziecie zadowoleni tylko w ograniczonym, tylko w częściowym zakresie. I cała sztuka w dążeniu do tej doskonałości operacyjnej polega na tym, żeby te procesy po prostu regularnie aktualizować i utrzymanie tej rutyny w aktualizowaniu tych procesów z mojego doświadczenia wynika, że jest najtrudniejsze, bo ciężko wrócić do czegoś, co już uznawaliśmy trochę za zakończone, myśleliśmy, że już jest po temacie, a teraz trzeba do tego z powrotem wracać, przegadywać to, aktualizować, znowu zadbać o to, żebyśmy zaczęli pracować według tego nowego procesu. Tak, to jest trudne i to jest dosyć uciążliwa, żmudna, rutynowa robota, natomiast konieczna do wykonania po to, żebyście później mogli czerpać pełnię korzyści z takiego procesowego rozwoju waszych firm. Dzięki za dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, jak się Wam ten odcinek podobał, co o nim myślicie, jakie są Wasze przede wszystkim punkty widzenia. Niezmiennie apeluję, żeby ten kanał wspierać, bo pięknie nam się w ciągu tego ostatniego pół roku rozwinął i mam nadzieję, że na takiej trajektorii wzrostowej dalej będziemy. Dziękuję raz jeszcze, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!